Pustka, nicość, otchłań. Te właśnie słowa przez ostatnie kilka dni określały moje uczucia względem grania. Nie dlatego, że nie miałem ochoty w nic pograć, albo że nie ma dobrych gier. Nic z tych rzeczy. Przyczyną był Football Manager i ciągłe oczekiwanie na wypuszczenie wersji beta tej gry, która, po długim trzymaniu fanów tej serii w niepewności co do daty jej wypuszczenia, została w końcu ujawniona. 23 października o godzinie 18, czyli wtedy, gdy akurat mam nocną zmianę w miejscu, w którym pracuję.
Witam wszystkich. Jestem zajechany Zygmunt.
<laughs> Od razu zajechany. Dobrze wyglądasz. Ile masz lat?
19.
I tak nie mając kompletnie ochoty na granie, obejrzałem trzeci sezon Alice in Borderland na Netflixie, przeczytałem dwie części sagi o drużynie do zadań specjalnych autorstwa Marcina Mortki, czasem tylko zaglądając na Steam. W pewnym momencie moim oczom ukazała się gra pod tytułem Ball x Pit. Pomyślałem, spróbuję i z miejsca zostałem wessany we wspaniałą, rogalikową pętlę.
Oh shit. Here we go again.
W grę mam przegrane kilka godzin, więc traktujcie to raczej jako pierwsze wrażenia niż recenzję tej gry. Ball x Pit to wariacja na temat Arkanoida i Bullet Hella podlana sosem roguelike. Nie wiem, o co chodzi w fabule, ale to nie ma w tym wypadku żadnego znaczenia, bo gameplay jest przedni. Ale po kolei. Każdy poziom zaczynamy jako przedstawiciel jednej z wielu klas postaci. Poruszamy się w obrębie niewielkiej areny, która przesuwa się w górę aż do głównego bossa, który jest na samym końcu planszy. Stan naszej wędrówki widzimy po prawej stronie ekranu. My możemy się poruszać po całej centralnej części ekranu i jednocześnie sterować naszym celownikiem. Strzelać możemy samodzielnie albo ustawić się na automatyczne. Zabijane mobki zostawiają punkty doświadczenia, za każdy zdobyty poziom automatycznie wzrasta nam jedna ze statystyk, a następnie możemy awansować jedną z umiejętności na wyższy poziom lub wybrać nową. Umiejętności można też rolować, jeśli akurat nas na to stać. Oprócz tego, zamiast XP, moby mogą zostawić po sobie zasoby, potiony, blueprinty do budowania struktur w hubie, o czym powiem później, lub takie małe, kolorowe portale, które pozwalają na ulepszanie lub łączenie ze sobą skilli. To wszystko sprawdza się wspaniale, zwłaszcza że umiejętności jest 60, a do tego dochodzi 60 różnych rodzajów pocisków, więc kombinacji jest mnóstwo.
To mi się podoba. O to chodzi.
O co?
No spójrz, jak oni się ruszają.
Każda z klas postaci, a tych jest kilkanaście, ma własną piłeczkę startową i inne statystyki i umiejętności bazowe. Do tego samych biomów też jest kilka rodzajów. Sama rozgrywka, jak to już wcześniej wspomniałem, to wariacja na temat Arkanoida. Nasz protagonista wysyła pociski w miejsce, w które mu wskażemy. Większość z nich możemy odbijać od ścian, na przykład sprawić dzięki temu, żeby tytułowa piłka trafiła na sam koniec planszy, atakowała wrogów od tyłu. Z reguły kolejny strzał możemy oddać dopiero wtedy, gdy piłka do nas wróci, ale są wyjątki od tej reguły, na przykład lasery albo takie moby, które możemy przywoływać. Ponadto musimy uważać na pociski i ciosy przeciwników, bo mamy określoną pulę punktów życia. Zbierać znajdźki, zanim opuszczą one pole gry i nie dopuścić, żeby któryś z mobów dotarł do skraju planszy. Wszystko to sprawia, że minuty, które przeznaczamy na dany run, są wypełnione akcją po brzegi i nie pozwalają nawet na chwilę oddechu. Prawdziwa dopaminowa rozkosz. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda. Dodatkowo muszę nadmienić, że gra do łatwych nie należy i czasem trzeba się trochę namęczyć, żeby przejść poziom, co jest jak najbardziej dodatkową zaletą. Po każdym poziomie wygranym czy przegranym przenosimy się natomiast do naszego hubu, o którym również coś niecoś teraz opowiem. Opiszę po kolei każdą z opcji, bo tak chyba będzie najlepiej. Pierwszym wyborem są opcje tej gry i tam chyba najciekawszą rzeczą jest encyklopedia, w której możemy przejrzeć statystyki poprzednich podejść, albo listę broni, mobów i umiejętności i tym podobne rzeczy. Kolejną opcją jest Expand, czyli rozbudowa naszej bazy o kolejne pola. Kolejną opcją jest Rearrange, w której możemy przenosić i obracać nasze budowle i to trochę przypomina w swoich założeniach Tetrisa. Kolejną opcją jest budowanie, a budować możemy zarówno budowle odblokowywujące nam klasy postaci, jak i również ulepszające statystyki, czy budowle do wydobywania surowców. Tutaj również możemy korzystać z blueprintów, które zdobywamy w trakcie lub na koniec poziomów. Design tych budowli przypomina mi trochę te z gry Clock Hero, którą zresztą również polecam. Kolejną opcją jest Harvest. Tutaj wysyłamy naszych odblokowanych herosów do zbierania naszych surowców i wykańczania budynków. Zrobione jest to za pomocą takiej prostej minigry, w której wysyłamy ich w jakieś miejsce, a oni odbijają się w ciągu kilku sekund od budowli do budowli i w zależności jak się poodbijają, to albo osiągniemy nasz cel na dany dzień, albo nie. Stąd często właśnie rearanżujemy całą krainę i obracamy budynki, żeby wystrzał był jak najbardziej wydajny.
Kolejną opcją w hubie jest Fight, która prowadzi nas do wyboru planszy, bohatera i rodzaju gry. Do wyboru jest również kilka prędkości każdej mapy. Ciekawostką jest również widoczny tam ranking, którego podejrzenie może wprowadzić w ostre kompleksy, więc robicie to na własną odpowiedzialność. Graficznie gra prezentuje się nieźle, a mianowicie podoba mi się jej styl, bo jeśli chodzi o samą jakość grafiki, to równie dobrze gra mogłaby wyjść i 20 lat temu. Muzycznie i dźwiękowo jest poprawnie, ale na dłuższą metę dość monotonnie, więc polecam jakiś podcast w tle albo audiobooka i w ten właśnie sposób ja to ogrywałem.
Co tam słuchasz? Jakiś koncert? Czemu cały czas brawa biją?
Aplauz! Cały giga oklasków dla pana Pelego. Zmontowałem sobie. Mówię ci, wrzucam rano, posłucham z godzinkę i od razu się lepiej czuję.
Nagraj sobie jeszcze owację na stojąco.
A czy gra ma jakieś wady? No cóż, większych nie uświadczyłem. Oczywiście poruszam się tutaj w segmencie roguelike'owych indyków. Jedyną wadą w moim mniemaniu jest to, że każda umiejętność, oprócz oczywiście ewolucji, może mieć maksymalnie trzeci poziom. No i muszę nadmienić, że mam dopiero za sobą kilka godzin tej gry i produkt może mieć wady, które ujawniają się dopiero z czasem. Niemniej, szczerze polecam i na pewno będę grał dalej. To kolejny już roguelike w tym roku, który mnie zachwycił i ewidentnie branża weszła teraz w złoty okres, jeśli chodzi o gry tego typu, co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo to jeden z moich ulubionych gatunków gier. A co jeszcze polecam? Oczywiście subskrybowanie mojego kanału i dawanie okejek i komentarzy. To by było na tyle. Do zobaczenia.